Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa.
Nowy samochód.
Dzisiaj Peppa z rodziną będą jeździć swoim czerwonym samochodem.
A może opuścimy dach?
Tak, proszę. <laughs>
Peppa i George uwielbiają samochód.
Czy wszyscy gotowi?
Gotowi!
Gotowi.
Gotowi!
No to w drogę!
Uwielbiam nasze auto.
<laughs> A nasz samochód lubi nas, prawda?
Ojej, samochód dziwnie się zachowuje.
Aha.
Co to, tato?
Hmm, niestety nie wiem.
Pojedźmy do warsztatu dziadka psa. On to naprawi.
Dobry pomysł, mamo świnko.
Dziadek pies prowadzi warsztat. Bardzo dobrze naprawia samochody.
Ojej, tato świnko, twój samochód jest uszkodzony.
E, możesz to naprawić, dziadku psie?
Tak, ale zajmie mi to cały dzień.
O!
Och!
Szkoda, chcieliśmy pojechać na wycieczkę.
Spokojnie, na czas naprawy pożyczę wam ten samochód.
Hurra! Dziękuję, dziadku psie.
Chcecie opuścić dach?
O tak, proszę.
Trzeba tylko nacisnąć czerwony guzik.
Jakie sprytne urządzenie.
O!
O!
Jak wrócicie, samochód będzie już gotowy.
Dziękuję, dziadku psie. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Pa, pa!
Do widzenia! Ho!
Peppa i jej rodzina podziwiają samochód.
Ileż tu przeróżnych przycisków.
Do czego służy ten zielony guzik, tatusiu?
Sprawdźmy.
Magiczne szyby! <laughs> Tato, spraw, żeby magiczne szyby się schowały.
O!
Do czego jest niebieski guzik?
Nie wiem. Sprawdźmy. Ojej.
Uwielbiam ten nowy samochód. Możemy go zatrzymać?
Nie, nie możemy, Peppo. Pożyczyliśmy go tylko na dzisiaj. O!
O!
Ojej, zaraz będzie padać.
Tak, trzeba zasunąć dach. Jej, który to guzik rozkłada dach? Ups. A, to nie ten. Aha, to musi być ten. Ojej!
Nowy samochód opryskał tatę świnkę wodą.
Gapa, tatuś, to nie był dach!
Ten przycisk. Oj, nie, ten. Może ten. A, pomocy!
Tata świnka zapomniał, który przycisk zamyka dach.
Myślę, że ten samochód mnie nie lubi.
Wciśnij czerwony guzik.
Hurra!
Hurra!
<laughs> Deszcz już przestał padać.
Możemy znowu złożyć dach?
O tak, który to przycisk?
Czerwony.
Czerwony! Hurra!
Dziadek pies naprawił już samochód.
Wasz samochód gotowy.
Hurra! Dziękuję, dziadku psie. Reszty nie trzeba.
Dziękuję, tato świnko. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa, pa!
A, jak dobrze mieć znowu nasz stary samochód.
Lubiłam tamten samochód, ale dużo bardziej lubię nasz stary.
I wydaje mi się, że nasz stary samochód też nas lubi, prawda? <laughs>
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.